W sobotnie południe w Kolbudach zgromadzili się sportowcy pełni energii do wystartowania w biegach z serii Kaszuby biegają. Cykl składa się z 8 startów zorganizowanych w różnych miejscowościach.
Startowaliśmy między innymi w Piaśnicy, w Dzydzach dwa razy, pokonywaliśmy Wieżycę, biegaliśmy również na terenie gminy Żukowo, w Kolbudach dzisiaj jesteśmy, przedtem był piękny bieg na terenie Szwajcarii Kaszubskiej, tak zwany ćwierćmaraton.
Frekwencja na kolbudzkiej dziesiątce była imponująca. Zgłosiło się ponad 200 osób, w tym kilkunastu uczestników z samych Kolbud. Sprawdziliśmy, jak wyglądają treningi zawodników, a także jak często startują w biegach.
Ja startuję w biegach takich długodystansowych od maja, tak porządnie. Wcześniej w zeszłym roku też miałem okazję odbyć kilka startów. Staram się biegać 6 razy w tygodniu po 10 km z jednym 20-kilometrowym wybiegiem.
Zdrowe odżywianie, aktywny tryb życia i pasja, która nie opuszcza ich na co dzień.
Jak tylko mam pieniądze, to co sobota i niedziela jeżdżę na wszystkie zawody, na ultramaratony, maratony i cały czas.
Walka o zwycięstwo była zacięta, bo toczyła się o puchar wójta gminy Kolbudy.
Władze gminy Kolbudy są bardzo przyjaźnie nastawieni do sportu, do rozwoju sportu i mam nadzieję, że mieszkańcy to zauważą. Tym bardziej, że nie tylko piłka nożna, ale biegi i masę innych dyscyplin, także tylko uprawiać sport.
Gmina Kolbudy tętni życiem, a my gratulujemy zawodnikom silnej woli i wytrwałości.